Czas rozpocząć szeroką dyskusję dotyczącą zagospodarowania odpadów w mieście, mówili podczas konferencji prasowej przedstawiciele Sądeckiej Platformy Obywatelskiej oraz Klubu Radnych Koalicji Obywatelskiej. Wysypisko śmieci i składowanie odpadów to coraz większy problem, jednak ten temat został poruszony dopiero teraz i przy okazji toczącej się w Nowym Sączu dyskusji dotyczącej planowanej budowy spalarni odpadów. Nowy Sącz Zero Waste do 2030 roku to ambitne i trudne zadanie, jednak jak przekonywali uczestnicy konferencji, realne do osiągnięcia.
Nowy Sącz wytwarza około 36 tysięcy ton odpadów rocznie. 75% z tych odpadów to odpady zmieszane. Tylko 20% odpady ulegające biodegradacji i 5% to odpady wielkogabarytowe. Miasto Nowy Sącz w 2020 roku uzyskało tylko 30% poziomu recyklingu, a zalecany poziom recyklingu był na poziomie 50%.
I jak dodaje Jacek Gwóźdź, czas eksploatacji wysypiska śmieci to około 3 lata. Odpady nie znikną jednak w cudowny sposób i trzeba będzie coś z nimi zrobić.
Tutaj jest zaproponowany konkretny etap, czy konkretne etapy w podejmowaniu działań. Począwszy od edukacji, uczenia segregacji, doprowadzenia do skutecznej segregacji poprzez recykling odpadu, poprzez produkcję biogazu, aż wreszcie do termicznego przekształcania odpadów, które ostatecznie niweluje rzeczywiście kwestię przestrzeni dla, mówiąc potocznym językiem, śmieci w Nowym Sączu.
A jak dodaje radny Grzegorz Fecko, to na razie próba rozeznania i znalezienia dobrego rozwiązania problemu.
My tutaj nie stajemy po żadnym z rozwiązań, po żadnej stronie, bo może się okazać, że jeśli eksperci wypowiedzą się na ten temat niezależnie albo kilka grup niezależnych, może się okazać inne, jeszcze lepsze rozwiązanie. Najważniejszy moim zdaniem też przekaz, albo jeden z elementów tego przekazu, który tutaj pan Jacek przygotował, moim zdaniem w bardzo dobrym kierunku, że gdybyśmy tak naprawdę idealnie postępowali jako mieszkańcy, gdyby też władze stworzyły idealne możliwości do postępowania z odpadami, to mogłoby się okazać, że w ogóle by nie było dyskusji
Dyskusja jest, choć na razie brak w niej głosu władz miasta.
Nie jest kwestią, kto w kogo kompetencje wchodzi, jeśli my jesteśmy obywatelami <clears throat> tego miasta i chcemy być odpowiedzialni, funkcjonujemy w tym mieście, to też szukamy pozytywnych rozwiązań dla wszystkich tematów, które mieszkańców interesują. To nie zwalnia prezydenta oczywiście z jego działań, ale też nie zwalnia nas z naszej inicjatywy i z naszej odpowiedzialności.
i odpowiedzialności.
Platforma Obywatelska chce rozpocząć społeczną dyskusję na temat przyszłości Nowego Sącza w kontekście zagospodarowania odpadów.
Czas Na działanie. Wszystkie ręce na pokład. Chcemy rozpocząć tą konferencją rzeczową i merytoryczną dyskusję związaną z mądrym i odpowiedzialnym zagospodarowaniem odpadów komunalnych z terenu Nowego Sącza oraz z całej Sądeczyzny.
Do dyskusji mają zostać zaproszone wszystkie środowiska, mieszkańcy, władze samorządowe, środowisko naukowe, przedstawiciele organizacji samorządowych oraz przedsiębiorcy.